Koncercie Kolęd i Pastorałek. Koncert ten został przygotowany przez Stowarzyszenie Zakole Kreatywności Nasze Czemlewo, Radę Sołecką oraz Panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Czemlewie. Koncert ten ma być inauguracją działalności stowarzyszenia, które zostało niedawno co powołane i utworzone szesnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, zarejestrowane w Sądzie Rejonowym w Bydgoszczy. Jest to pewna historia tego miejsca, tych ludzi, którzy tutaj w Czemlewie się spotkali i postanowili coś zrobić, jakoś stworzyć historię. Historię, która mamy nadzieję, że będzie ciekawa, będzie owocna i że wszyscy Państwo pomożecie nam tworzyć tą historię razem z nami, tworzyć wydarzenia, że wspólnie będziemy działać, cieszyć się i rozwijać to miejsce, tą świetlicę, mie- miejscowość i samych siebie. A teraz, jeśli Państwo pozwolicie, chciałabym opowiedzieć Państwu inną historię. Ta historia z kolei wydarzyła się nocą. Była to noc, w której Bóg zszedł na świat. Święta i cicha noc, choć całkiem zwyczajna, choć całkiem zwyczajna i zwyczajnie się zaczęła i nikt w świecie nie spodziewał się, że narodziny chłopca w małej stajence zmienią świat, zmienią nas. Zapraszamy Was do wejścia w tę noc, która stała się jasna, w ciszę, która zapełniła się radosnym gloria. Zapraszamy Was do stajenki, do żłóbeczka, gdzie śpi mały chłopiec, gdzie zapatrzona na niego matka i Józef, gdzie owce, wół i osiołek, gdzie za chwilę przybiegną pastuszkowie zbudzeni przez anielskie wołanie, gdzie staną królowie. Zapraszamy Was, by się zatrzymać, zapatrzeć, zadumać, zaśpiewać, bo to noc święta i cicha.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie Ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu niesie. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaszczu utulaj.